Siemanko, dzisiaj ja z moim kolegą będziemy się batlowali i zrobimy sobie storror challenge. Zobaczymy, kto się wpierdoli pierwszy do wody. I teraz po.
Jezus Maria.
No, nie ustanę.
Ja mam zawał.
Dokładnie.
Jest longiem.
Już ci szkoda.
A. No i powiedz, dlaczego nie ustałeś?
No bo jestem pizda, obsrałem
No bo woda jest straszna.
Content Family.
No takie
Ale defensywnie, nie? A ja mam 320.
pół na pół. A no jest gościu. Państwa proszę brawa tutaj bić. Jest wariat. To jest ten człowiek, który to zrobił. Obetrzyjcie sobie łapką buty, żeby nie były śliskie.
To nic nie daje.
Daję, daję.
A, no i ci.
Zawał 400.
No ale to tak jak ja. Ja już podobno zboczyłem ze ścieżki prawilności.
To tylko jeden człowiek może to zrobić. Hidden Coyote, czysty parkour, gul gibon, gulgozaur, wyzywam cię. Nie zaliczam. Kurwa. Słaby jestem.
Magia kamery, prawda?
To słaba rozgrzewka, pamiętajcie. Zobaczymy jak mój wokal, czekaj.
No i ban.
Drugim naszym wyzwaniem jest precyk stąd, tutaj. To nasz adept Kamil Zubrzycki wymyślił, więc ja testuję tej wody. No ten to jest czysty. Tak przypomnę tylko, że tutaj jest woda. Powiedz coś.
Ej, czysty parkour, <laughs> wyzywam.
Nie umiem na tym lądować.
To samo, tylko teraz dupsko z drugiej strony, żeby było. Że jakbym ześliznął się, środek ciężkości będzie w stronę zamoczenia się.
Tam. To nie jest mój dzień zdecydowanie. Jest gościu skromny. A! Jak oceniasz trudność tego elementu?
Proste, twoja kolej.
Wiem.
Bo to ja...
No i mówiłem, że w tą stronę jest prościej.
Trudniej jest.
Podwyższam poziom.
To.
Dobrze, z racji tego, że tamto wyszło, a jest zdecydowanie gorsze podobno, bo można wpaść do wody, to teraz próbuję tą poprzednią wersję, bo to tak nie może być. Muszę się naprawić. Stick challenge. Nawet sticka nie ma. Wiecie, co jest najgorsze w tych wodnych challenge'ach?
Ja pierdolę.
Że można się zmoczyć, a ja się nie lubię moczyć.
Tik-tak, krok, dwie nogi. Do zgaszenia do preca. Jedna, dwie. Na początku może być z miejsca, potem z rozbiegu.
Oszust! Jest za blisko i musimy siłę dostosować, a to jest ciężko. A, wariat. Prawdziwy Słowianin bym powiedział. Dobra, ewolucja, może nie wpadnę do wody. Szkoda, że powiedział to poza nagraniem, ale powiedział, że się cyka trochę. Tutaj, drodzy widzowie kanału zubol.pk, on wam przedstawi kolejną tutaj rzecz.
Ja pierdolę.
Ja wam zaprezentuję.
Double congainer.
Pyk, pyk, pyk. Teraz powiedz ładnie.
Mąki do preca, do preca.
Zostawiać łapeczki, komentujcie, jeśli wam się spodoba, a na pewno będzie tego więcej.
Niżej.
Zapraszam także do jego serii tutoriali, w których nauczycie się bardzo świetnych salt oraz elementów parkurowych. Pamiętajcie, dobre przygotowanie miejscówki to podstawa i sprawdzenie.
Ale zawał miałem. Cyternia i zawał. Ale ciężko będzie tam odbić, nie? Bo to zawsze ci będzie znosiło. Musisz taką tą prawą nogę daleko w bok wywalić.
Matko Boska Święta.
Prawą nogę daleko w bok będziesz wywalić. Ja nie chcę tego robić.
I nie było słychać, ale powiedział, że nie chce tego robić. Piszcie w komentarzach. Stawić kamerkę.
Czekaj. Ja co zrobię? Musiałem sobie... No jak się tak odbije, to średnio.
Ja mam zawał przy tym.
To średnio. Z lagiem, ale... Strasznie chamskie przeciążenie jest na tej ukośnej na prawą nogę.
Nie wiem, jak to wyglądało, obczajmy później. Aż sama Micha ci się cieszy.
Najebane.
Wodo, ja cię lubię, to nie wpadnę. Nie chcę cię skazić.
A few moments later.
Ustane?
Teraz to zestikować.
No bo za dużo pędu masz w tą stronę, dlatego jest ciężko.
Jeszcze jedna próba, jak mi się uda, to będzie fajnie, jak nie, to spadnę sobie tutaj. I później zrobi nasz youtuber, vloger. Kurde, ciężko. Ciężko, ciężko. No i co powiesz o trudności tego elementu? No, 3 na 10, tak myślałem.
3 na 10. Skoro powierzchnia jest krzywa, trzeba odpowiednio nabrać kąt do ukosu, podzielić przez Pitagorasa. Pamiętajcie, matematyka zawsze boli.
A, no jest gigant. A, dobry. Za pierwszym na wprost do sticka. Aj, nie było, jeszcze raz.
Do sticka.
Na ninja. Precision. Ale ścipczyłem. Jak już tam stoisz i masz skoczyć na tą belkę przy wodzie, to jest totalnie inaczej. Jeśli się wygra. A! Jest wariat dobry.
A, no i się dało.
YouTuber chce, żeby było wszystko oryginalnie, bez próbowania, bez kilowania od razu za pierwszym, to szybki challenge. Turn na drugą stronę do powrotu. Jak się spierdolę do wody, to będzie śmiesznie. Nie jest przyjemne. <laughs> Ślisko. Tu ważna rzecz, trzeba sprawdzić deski przed zrobieniem. Aha! No i mówiłem! Mamy dobre zakończenie vloga! Kurwa!
Mirzej.
Ale ciepło! A wiecie, co jest najzabawniejsze? Te dresy teraz ważą 400 ton. I napiszcie w komentarzach, kto zrobił lepiej, bo to jest ważne. I napiszcie w komentarzach, kto zrobił lepiej, bo to jest ważne.